Dzień dobry YouTube, witam serdecznie, to ja, największy hejter Cywilizacji siedem na polskim YouTubie, a tak <laughs> poważnie mówiąc, no to po prostu chcę, żebyśmy mieli jak najlepszą wersję cywilizacji. I życzę jej jak najlepiej oczywiście. Słuchajcie, testujemy sobie tego patcha, tak jak obiecałem. Troszeczkę się przedłużyło, no bo też były ważniejsze rzeczy do, do, do zrobienia w sensie materiału, do pokrycia i tak dalej, i tak dalej itd. No i, i kontynuujemy sobie tutaj grę, którą zacząłem Grecją na Ibn Battuta. I teraz jesteśmy na dziewięćdziesięciu procentach końca epoki. To będzie moment dosyć kluczowy, w sensie przejście z epoki antyku do epoki eksploracji, ponieważ gramy z najnowszym featurem wprowadzonym przez Firaxis do swojej najnowszej produkcji, czyli z wyłączonymi tymi ścieżkami spuścizny, jedną z głównych mechanik najnowszej części Civki. I teraz teza, czy nawet nie teza, to jest bardziej sprawdzenie tego, co się stanie, jeżeli wyłączymy ścieżkę ekonomiczną na przykład. Bo ekonomiczna ścieżka, nie wiem czy pamiętacie, czy nie pamiętacie, kojarzycie, czy nie kojarzycie, daje nam możliwość wyboru, żeby wszystkie miasteczka, znaczy wszystkie miasta, czy tam miast, no inaczej, wszystkie miasteczka, które zamieniliśmy w miasta, żeby tymi miastami zostały. W momencie, jak my wyłączymy sobie epokę, tfu, ścieżkę spuścizny ekonomiczną, to te miasteczka, znaczy nasze miasta wszystkie wrócą z powrotem do miasteczek i nie będziemy mieli na to żadnego wpływu, co jest, delikatnie mówiąc, według mnie nie do końca przemyślane przez Firaxis, w sensie pomysł z wyłączeniem jest jak najbardziej ok tych ścieżek spuścizny, nie jest ok natomiast to, co się dzieje później, czyli przejście do tej epoki i mechanika w ogóle miasteczek sama w sobie. Bo jeżeli graliście w Cywilizację siedem, dużo lub niedużo, sam zamysł jakby miasteczek jako takich wiosek, które może mogą się specjalizować, ale głównie nam mają feedować nasze miasta, żeby więcej żarcia zdobywały i szybciej populacja się rozwijała, no to ten zamysł jest ok. Tylko wykonanie kuleje podwójnie. W sensie wprowadzają coś, co chcą zrobić dla nas, czyli wyłączenie tych ścieżek spuścizny, żebyśmy mogli mieć bardziej to poczucie takiego vanilla, powiedzmy, tego, co na czym Civkę zbudowano, w sensie poprze- całą serię jakby. No a z drugiej strony yy, te miasteczka nieszczęsne, nie? Które tą decyzję troszeczkę psują. Gdybyśmy mieli, jeżeli chodzi o same miasteczka, gdybyśmy mieli zrobiony, ja już o tym wspominałem chyba nawet w poprzednim filmie, gdybyśmy mieli wprowadzony limit osobny miast i miasteczek, byłoby w miarę spoko i zrezygnować z tego całego, że przechodzimy do kolejnej epoki, no to nasze miasta się zamieniają w miasteczka, no bo już kurde zapłaciliśmy za to cenę i gra i tak się potoczyła tak, a nie inaczej, więc no Wiecie, czy to jest miasto i się stanie miasteczkiem, no to to już jakby whatever, bo to i tak jest zajęte przez nas. Tak, ale to do tego sobie zaraz dojdziemy. Tutaj, żeby urozmaicić i przetestować A I, szarpnąłem się na wojnę z panem Jose. Dołączyli się do tego, no i to jest właśnie też kolejny punkt, który zaobserwowałem. Dołączyli się do niego tutaj, proszę ja was, ten Lafayette, nie Macie, Maciewicz, czemu się z Lafayettem mieli? No nieważne, Machiavelli i pani Katarzyna. Dołączyli się do tej wojny tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ zbliża się koniec epoki. A jak wiecie, to jest tak skonstruowane, że im bliżej końca epoki, tym A I jest z dziwnych powodów niewiadomych w sumie bardziej nastawiony na nas, na nie. I to raczej nic nie zmienia, bo wiecie, z tym gościem ja miałem zajebiste stosunki, Wy, wyrzucił mi wojnę taką z dupy. My mamy plus cztery, żeby się tutaj nie myliło, zapłaciłem, bo w ogóle też tutaj mamy tych punktów wpływu tyle, że nie mam co z tym robić. Zaraz sobie do tego też przejdziemy. Ona to już w ogóle gdzieś na totalnym wypizdowie, ja ją znalazłem jako ostatnią. Neutralne stosunki i też z dupy wypowiedziała tą wojnę. Tutaj nawet żadne jej wojsko pewnie nie dojdzie. Jose zaraz tutaj przestanie istnieć. Tutaj jakimś jednym łucznikiem śmiesznym na mnie idzie. To też jest, wiecie, no A I. Mówią, y, że A I jest lepsze niż było w poprzednich częściach, czy tam w Cywilizacji sześć. No, no nie sądzę. Nie, nie sądzę, żeby na tym etapie było lepsze, ale co ja tam wiem. Ale to sobie zaraz do wszystkiego dojdziemy. Skupmy się teraz na spizganiu pana Jose. Pan, pana Jose. W sensie, wiecie, dziwne jest to, że A I się tak zachowuje, ponieważ tych ścieżek spuścizny nie ma. Zobaczcie, one są, wszystkie drogi zostały wyłączone w zaawansowanych ustawieniach, więc tutaj czy my jesteśmy na prowadzeniu, czy nie jesteśmy na prowadzeniu, no to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, bo jak sobie popatrzycie nawet na te bonusy, które A I dostaje, no to spójrzcie na Xerxesa, trzysta dwadzieścia dwa do nauki, czterysta osiemdziesiąt dwa do kultury, no to prowadzi. Tak? No nie da, nie da się ująć, to dlaczego miałby być po-, podkurzony, no. Katarzyna też, no czterysta sześćdziesiąt jeden nauki i czterysta kultury, no to gdyby ona chciała i tam budowała, to te cuda wszystkie zostały zbudowane. Zresztą spójrzcie sami. Drzewko technologii. To jest sto czterdziesta dziewiąta tura, tak sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt gdzieś się kończy przy ścieżkach spuścizny, bo też, no może trochę szybciej się skończy czasami, bo wiecie, za, zapchanie tych ścieżek, tej drogi, no to też jest tam przyspieszone jakieś dziesięć punktów, ale spójrzmy sobie jeszcze raz na drzewko technologii, moi drodzy. Proszę bardzo. A, sorry, tylko to jest niezbadane. Już to tutaj już powiem, że to już zbadałem.
Co najmniej raz, mi się wydaje, a może nie? W sumie nie pamiętam, no nie ma to większego znaczenia. Nie ma co tutaj już badać praktycznie. To są jakieś takie wypierdki, których totalnie potrzebowałem. No kodeksy, powiedzmy sobie szczerze, jak nie ma ścieżek spuścizny, to one są kandupy, jest o wiele więcej lepszych technologii do zbadania, ale takich jest niedużo. O wojsko to już też wspominałem wielokrotnie. Jeżeli chodzi o ideę, no to tutaj to już chyba piąty raz trzaskam, nie? Jak sobie nawet wejdę w atrybuty, żeby wam zademonstrować, że, to, że nie jestem gołosłowny. Patrzcie, kultura, pach, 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 pach. Było robione, więc tak, yy, no jeżeli jest ustawione na wyłączenie ścieżek, które, tych ścieżek spuścizny, które Firaxis samo udostępniło w najnowszym patchu, dochodzimy do momentu, że ja tutaj od dwudziestu tur, może niekoniecznie w technologii, bo troszeczkę tutaj technologicznie to jestem zacofany, ale jeżeli chodzi o drzewko idei, jeżeli od dwudziestu tur nie mam co robić, tylko sobie klepię po prostu to bezmyślnie, no to wiesz, że coś jest nie tak. To wiesz, że ta wtedy epoka jest, znaczy jest, to nie jest wprost proporcjonalne do długości samej epoki. Bo powiedzmy sobie szczerze, w Civ siedem nie jest problemem ustukanie tak. To są to, co ja tutaj dostaję, to jest kurde małe. Bo ja nawet się nie starałem, żeby to było większe. To można min-maxować jeszcze bardziej oczywiście, jeżeli sobie będziemy, wiecie, pod biom wszystko, lepiej miasta sterować i tak dalej, nie? Zobaczcie, czterysta osiemdziesiąt dwa, ja tutaj miałem osiemset chyba nawet tych punktów dyplomacji. Wszystkie państwa miasta, jakie były na tym, na tym kontynencie, zostały suzerenowane. Tak, tutaj Xerxes, tu ja, tu ja, tu ja, tutaj ja, tutaj też ja i ta już z nudów sobie to po prostu przywłaszczyłem jako swoje miasto. Może jeszcze któryś z tych wezmę, ale to się okaże, nie czuję takiej potrzeby na razie. Tutaj jakieś postawiłem taką z czapy. trzydzieści sześć populacji, dwie tury zostały. Tutaj tur do kolejnego, do kolejnego tego to jest też jakaś... Nie, niedużo jest potrzebne w każdym razie. Wszystkie legiosy zostały zrobione. Co ty w sumie robisz? Aby natychmiast obchody rozpocząć. Nie mam obchodów. Ile zostało? Pięć tur, żeby się zaczęły obchody. Aha, już tak dużo trzaskam, trzaskam tego zadowolenia, że tego to ja nawet chyba nie zdążę użyć chłopa, nie? A ty co robisz? O, no to ten by mi się akurat przydał, nie zauważyłem. Zapomniałem o nim, bo jest wojenka. No ale dobra, wracajmy sobie do wojny. Wracajmy sobie do wojny, do tych naszych wojsk wojskowych, militarnych jednostek, których mogę wysrać nieskończoną ilość. sto siedemdziesiąt golda. Armia dosyć duża. Ja ją powołałem, no dobra, w pięć tur to było przegięcie, ale może w sześć tur, bo z dwóch czy trzech miast się to robiło. Część kupiłem, część wyprodukowałem. Jak widzicie, income złota jest dosyć duży.
I jak sobie wejdziemy w doktryny, jest taka doktryna. Ta, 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 ta. <laughs> Minus jeden do kosztu utrzymania jednostek w złocie. Gdybym ja ją wyrzucił, miałbym tutaj sto sześćdziesiąt siedem. Tak, jeżeli matematyka mnie tutaj nie oszukuje. W każdym razie, no, income golda nie jest nijak też proporcjonalny do jedności armii. Możecie mieć pół ekranu, czy nawet cały ekran zasrany i tak tutaj gwarantuję wam, że będziecie mieć na plusie to złoto, co się sprowadza do konkluzji, że jednak no cywilizacja siedem, pomijając kwestię balansu, jest prosta. Niezależnie od tego, na jakim poziomie trudności gracie, to jest bóstwo. Tutaj proszę bardzo, bóstwo, jak coś. Zero jakiegokolwiek problemu. Ale dobra, walimy. To, co jest fajne w siódemce, ja, ja za dużo wojenek nie prowadziłem i tak, ale te, te mury, że trzeba te dystrykty poprzejmować, jest to czasami frustrujące, jeżeli jeszcze A I by tak poleciał sznurkiem gdzieś tam, a to jest inne miasto, więc tak nie mogło zrobić. Musielibyśmy każdy jeden dystrykt przejąć, żeby przejąć miasto, no ale to jest do wykonania. Co my tutaj mamy? Dowódca, dowódca, ten, ten pizgał, tutaj jakieś słonie sobie jadą. Ty strzelałeś, ty strzelałeś, tylko nie sięgasz. A, to jakiś manewr mogę zrobić, tak? To też jest broken trochę. Fajne, ale przegięte mi się wydaje. Umiejętność naszych dowódców, konkretnie to, że jednostki mogą wykonywać ruch po rozpakowaniu z tego dowódcy. Sobie możemy je prze-, przetransportowywać jak żywnie chcemy. Co zademonstruję w tej turze? Mm, może tego sobie weźmiemy tutaj. Tego sobie schowamy tutaj, żeby zrobić miejsce. Wyrzucimy sobie tego łucznika. O Boże, dobra. Bo tu jest jednostka, okej. To też śmieszne, że dwie jednostki militarne, w sensie nasza jednostka i przeciwnika się tutaj mogła znaleźć. No trudno, moja, moja strata. Czy ja to biję? Przeżyjemy. Tylko ci nas... A to są... A, to możemy się bić. Tylko czy ja mam co tu wysadzić? Tam balistą przejedziemy. To tak, tym bijemy to. To ginie, dystrykt przejęty. Tym podjeżdżamy tutaj. Okej, to jest nasze, to jest nasze. I tu sobie ty możemy przejechać tam. Tutaj na nas idzie, to proszę bardzo. Mamy złoto, to to sobie wykorzystamy. Przecież grzechem byłoby tego nie, nie zrobić. Możemy sobie turę oddać. Dobra, wy, wypierdzieliłeś stąd. A i to przejęła. Uuu. To jest ostatnie miasto pana Jose. Super, fajnie się składa akurat idealnie na odcineczek. Tu sobie walimy. Awansik, proszę bardzo. Farmimy sobie naszych dowódców. Jasne, że to. Tak jest. Teraz y, ja bym chciał powywalać tutaj, żeby sięgało tam. Jak ty przejdziesz, to będziesz mogła strzelić. Ciężko stwierdzić, co?
Niemniej zróbmy tak. Dystrykt przejęty. Ty strzelaj tutaj, żeby przełamać tą obronę. To pewnie mi zginie. Tym bym mógł tam się znaleźć. Tak szczerze. Dobra, to pobawmy się tak. Cyk, co tu mamy? dwieście do zadowolenia, dwadzieścia do wykorzystania wznoszenia właśnie. Czemu takie coś dostaję, jak już wszystkie budynki są zbudowane? No patrzcie. Ateny. Ja tutaj już z nudów sobie to muruję wszystko, nie? O, ten cud jeden, który zbudowałem. Zamurowane. Tego tutaj pokaramy za to, że do nas podchodzi i wypowiedział mi wojnę z zaskoczenia. Kupmy sobie jeszcze ołtarzyk, bo czemu nie? Mamy złoto, możemy sobie szastać jak chcemy. Ciebie mogę na straty spisać w sumie, też mi nie robi to większego znaczenia. Tutaj oddajemy strzał w mury. Eee, tu, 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 tu. Ci łucznicy mi się tutaj marnują i ta konnica w sumie trochę też. Ogólnie mówię, wojsko czy wojny są tutaj dobrze zrobione, bo to jest... Jednostki militarne zostały poprawione i to jest po prostu ładne, nie? Fajnie się na to wszystko patrzy. Jest to w pewnym sensie satysfakcjonujące. Obiekcja jest taka, że jednostki możemy sobie produkować jak tylko nam się podoba, nie potrzebujemy do tego żadnych surowców. To też jest właśnie, no, za proste. Ja rozumiem, że oni chcieli trochę przyspieszyć, gdzieś dotrzeć do ludzi, którzy od cywki stronili, ale nie tędy droga, no. Gdzie sobie damy? Dobra, dajmy sobie tutaj. Obchody, pyk. trzydzieści procent to zasięgu, co zwiadowcy, nie? Dobra, no to niech będzie to, medycyna. Co tu mamy? To też mi tak potrzebne jest, że stary. Dawaj tu też mur postaw. Już nie ma co, dobij to gówno. A tutaj ktoś cię pizga. Uuu. Interesujące. No to, ale to jest, widzicie, pod koniec tego, pod koniec epoki po prostu wszystkim odwala i zaczynają bezsensownie wypowiadać te wojny. Nie sięgasz. Strzał. Tu mi na balistę poszedł chłop. Eee, pa, pa, pa. No i tu? Co ty tu? Jak ty tutaj dojechałeś? Synu! Synu, synu, synu. Też nie wiem, czemu nie zaatakował tego, żeby zabić, chociaż mógł to zrobić. Tym, tym chyba nic nie zaatakował, tak szczerze.
Jak nie sięgasz? Are you serious? Dobra, to robimy roszadkę taką. Stąd sobie łucznika wypakujemy tutaj. Oni teraz sięgają elegancko, to jest wyczyszczone. Broken. A nie, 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 tej nie chcemy bić. To jest tam niepotrzebne w żadnym wypadku. To sobie strzelimy. Czy ja tu mam jakiegoś unita jeszcze? Jak nie trafiasz? Co ty gadasz? Ale w tego strzelisz, tak jest. Dobrze, dobrze. Dobrze, weźmy sobie jeszcze, zakupmy jakiś oddział, bo przecież czemu nie? czterysta osiemdziesiąt golda, co to jest? Jak my dostajemy na trzy, przez trzy tury i to nam się zwraca. Ty się podlecz, ty to rozwaliłeś, good job, tura. No to już ostatnie, ostatnie, no jest. Jednostki. Ziomala. Ziomala Jose, ale jeszcze, jeszcze gryzie, nie? I jeszcze konsa. Jeszcze konsa. To bym chciał mieć tam. Ciebie się stąd pozbyć. Tu walimy. Rozbite. Szkoda, że ci nie sięgają. Stąd też nie sięgali, nie? Przez te mury chyba. Tu łuczników. Coś, żeby tam wjechać. Wy mi też przeszkadzacie troszkę. Tak jak i to. Dobra, to zrobimy tak. Ciebie zapakujemy tu. Ciebie zapakujemy tutaj. Ciebie wypakujemy tu. I możesz oddać strzał na przykład w to. I teraz ty podjedź tu, zapakuj się tu, wysadź się tu. Dobra, i bronisz, jesteś lepszy w obronie. Tego mi troszkę szkoda. Mogę się zamienić miejscami, ty mi dobije. Bo zapakujemy sobie ciebie tutaj, ciebie zapakujemy tutaj i wypakujemy tutaj. Widzieliście, jakie czary mary? Jaki, jaki micromanagement? Kozacki? No wal w to, no. Aha, no nie, dobra, jednak sięgasz elegancko, git. Pizgnij sobie z bełta, synu. Tu jesteśmy bezpieczni, tu jesteśmy bezpieczni, z wami nie ma za bardzo co zrobić. Dobra, cofnijcie się o jedno. Ty się cofnij na tę konnicę.
Badania, no tak, przecież trzeba wszystko sobie zbadać. Co zostało? To i to, tak? Tylko to i to, okej. Alright. Nie, no to, to, to akurat jest głupia decyzja. Daj mura jeszcze jednego tu, dobra, super. Zmieńmy cyk. To jest ta konnica, ta. Tym wjadę włóczników. Włócznicy wyczyszczeni, tym czyszczę to i miasto jest podbite chyba, tak? No i G G W P. Pan Jose został rozpizgany, bez mydła, można nawet powiedzieć. Oczywiście sobie zatrzymamy. Niezłe miasto, jego stolica, jakby nie patrzeć. Doskonale. I co nam się zrobiło? Ekspansja. Ekspansja w ogóle nie ruszona, to się przyda. I dobrze, mamy dziewięćdziesiąt osiem, o, jeszcze awans dostaliśmy. Który ty już masz poziom? A to jest mój drugi dowódca, tak? Tak, to jest drugi. Daj też w to. Mam czwarty i piąty poziom. Te cztery poziomy tu zdobył, ten chyba dwa, ale tego już tego aż tak nie potwierdzę, bo nie pamiętam. Materiałki tam. Nie mamy połączenia. Niedobrze. Niedobrze, że nie mamy. A nie, nie, no nie mamy jeszcze. To sy, te, tyle mogę tutaj, tak jest, dobrze. No i kończymy na etapie, patrz, dwieście dwadzieścia dziewięć golda, ale to przez to, że to miasto teraz przejęliśmy, nie? A to miasto też swoje kasy czterdzieści siedem, bardzo dużo. Bardzo dużo. czterdzieści siedem golda to, to sobie produkuje. Misja została zdobyta przez Grecję, zajebiście. Dobra, no i chyba jedna tura czy dwie zostały, żeby była zmiana epoki. No jeszcze pewnie jedna. Zobaczymy. No i mówię, za, za prosto. Też A I w dziwnych miejscach miasta stawia. Ja rozumiem, że tutaj jest państwo, miasto i są zablokowani, tutaj też są zablokowani. A no tutaj, między tym i tym. Dziwnie, dziwnie. Już nie ma co robić tutaj tak naprawdę. Jeżeli chodzi o sam feeling, jak wyłączymy sobie to, to rzeczywiście można czasami miejscami doznać takiego doświadczenia, złudzenia, że no gramy tak, jakbyśmy grali w cywilizację poprzedniej części troszkę, ale tylko troszkę, bo to co kulało, tak kuleje nadal. Mówię, no ekstremalne zastrzeżenie ja mam do handlu. W sensie ta zabawa tymi mm, surowcami, czyli rozwinięte, rozwinięcie monopolu, monopolu, tak to się mówi? Monopolu chyba? Z cywilizacji sześć jak najbardziej na plus.
Ale system handlu jest tragiczny. Po prostu jest tragiczny, wręcz go nie ma. Ja nie mam co z tym robić. No, co ja mogę tutaj wziąć? Tak samo od razu no, wywiad, nie? Czyli szpiegostwo. Żałosne. Nawet jeżeli nas nakryją, to jedyne co, co się zmienia, to tylko nastawienie do nas. My nie mamy z tego żadnych innych jeszcze, kurde, debuffów, kar. Leczmy wszystko, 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 absolutnie wszystko i zaraz będziemy świadkami tego, co nieuniknione, czyli końca epoki. I nagle tutaj będzie pokój, więc mogli sobie pozwolić na to, żeby nam wypowiedzieć wojnę z zaskoczenia, bo przecież to nic i tak nie zmienia. No jest sto procent. I co tu się wydarzy teraz? Znaczy zdziwię się, jak się epoka nie zmieni, będziemy grali do końca w antyku, nie? Będziemy mogli wy- wygrać tylko przez podbój militarnie. Ale nie, nie, nie wprowadzili jeszcze takiej opcji, żeby można grać tylko jedną epokę i żeby wygrać tylko w, pier- w pierwszej epoce, czy drugiej, czy trzeciej. Da, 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 da. Epoka antyku dobiega końca, fuck yeah. sto pięćdziesiąt pięć tur zajęło na wyłączonych spuściznach. <laughs> Nagrody nie ma, bo wyłączone. Ranking epok nie ma, spuścizny. Każdy po zero. Zobacz raport dotyczący legendy. Ibn Battuta. dwadzieścia pięć expa, super, dużo, nie? Brak odblokowanych nagród, przejść do następnej epoki. I co się stanie z naszymi miastami, widzowie? Jak myślicie? Możemy wybrać sobie nadal, albo tego nie wyłączyłem, nie? Mam zablokowane niektóre, ale bo mówię, nie, nie włączyłem, czy tam nie wyłączyłem tej opcji, żeby można było wybierać sobie wszystkich, kogo się chce. Kim ja bym chciał sobie zagrać? Mingowie, niekoniecznie, Shawnisi, Shanghai, Normanowie, Hiszpanii, nie, nie ma? Jest tutaj. Chyba Hiszpanią, tylko nie ma tutaj za bardzo, ale nie no, Hiszpania. Hiszpania. Wybierz Hiszpania. No. Chcę, żeby moje miasteczka, miasta, sorry, były miastami.
Nieskrępowana przestworem oceanu, Hiszpania podąży za pieśnią złota do nieznanych krain i uczyni je swoimi.
Szczególnie ta stolica zajebista, którą podbiłem teraz. Loading screeny przynajmniej są ładne. No i dobrze. No i tak. No i powiem tak. Sami nie wiedzą, co robią.
Sami nie wiedzą, co robić. Mogą sobie niby armia, ale to jest... Dobra, whatever. Mój błąd, ale to jest nieistotne, bo albo sobie wczytam, albo będę grał tak, jak jest, albo tego już nigdy nie skończę. W każdym razie, co tutaj się wydarzyło? Jak myślicie? Wszystkie miasteczka, tfu, wróć, wszystkie miasta zamieniły się w miasteczka, no bo nie mamy epoki, nie mamy spuścizny epoki, tfu, nie mamy spuścizny ekonomicznej, dlatego takie coś miało miejsce. Jeżeli chodzi o państwa miasta, no to one zniknęły z powierzchni ziemi, no bo to tak po prostu kurwa jest. Czemu? Nie pytajcie mnie. Idiotyzm totalny. Dlatego uważam, że państwa miasta też są źle zrobione, że o wiele lepiej by to było, gdyby one były takie, jak są w cywilizacji sześć, ale nie wiedzieli przecież, jak mają dynamiczne epoki, to co się z tamtymi dzieje, no bo skoro Grecja nagle staje się Hiszpanią, no to ja pierdzielę, to, to, to też te państwa miasta musiałyby zmienić swoje korzenie. Tak to nazwijmy. No dobra, Sparta, proszę bardzo, mogę przekształcić miasto, kosztuje to sto pięćdziesiąt trzy golda. Ktoś teraz z was może napisać, no stary, no ale to przecież co to zmienia? No, no w sumie to nic nie zmienia. Oprócz tego, że to jest po prostu głupie i bez sensu. Bo ja teraz te wszystkie, które miałem, muszę kliknąć jeszcze raz. Nie jest to skomplikowany proces, czy jakiś uciążliwy nawet w sumie. Ale nie pasujący do tego i głupi tak jak najbardziej. Bo cała mechanika miasteczek jest według mnie do poprawy. No, czy ja chcę z tego robić sobie ten? Nie. To, to było państwo miastem, ale zostało, bo ja to wchłonąłem do siebie. Z tamtymi też mogłem to zrobić, ale nie czułem takiej potrzeby, dlatego jesteśmy w miejscu, w jakim jesteśmy. Czy coś tu się jeszcze zmieniło? No to wiadomo, że nasze te wszystkie, cały income się zmniejsza praktycznie o połowę, bo budynki stają się przestarzałe. Epoka odkryć. Najbardziej znienawidzona przeze mnie epoka, nie? Chociaż tutaj tak ten kontynent jakoś się, jakoś się ułożył. O, pa, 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 zobacz, zobacz, i tak są jakieś. Miasteczko Cahokia przekształca się w miasto, staje się stolicą i zmienia nazwę na Madryt. Zatwierdzam, bo nie chcę zmieniać mojej stolicy. Uważam, że Ateny są zajebistą stolicą. Potrzebują tylko tysiąc sto pięćdziesiąt sześć tur, żeby obywatel nowy się urodził w Atenach, bo nikt nie chce tam teraz jechać. No surowce, no to wiadomo. Gdzieś tam nowe, gdzieś tam stare. No i tak, no nie mogę się doczekać, co się będzie działo tutaj, nie? Co się będzie działo z tą religią, której tak nadal uważam, że jest lata świetlne za tą, która jest w cywilizacji sześć. Ach, dobra, widzowie, żeby ten film nie był za długi, bo czasami mi się zdarzy za długo gadać i dochodzimy do czterdziestu minut, czterdziestu pięciu, a póki nie ma takiej potrzeby, no to tutaj po prostu zakończymy. Uważam, mówiąc to wprost i otwarcie, że Firaxis Kurwa, weźcie się w garść, zacznijcie podejmować bardziej przemyślane decyzje i bądźcie mniej więcej stanowczy to, co obieracie sobie za kurs. Jeden kurs jak obieracie, to już tego się trzymajcie i usprawniajcie to, co no, to, co sobie założyliście, bo tak, no to drogi spuścizny okazały się przeze mnie też uważane za trochę zjebane lub nawet bardzo, więc wymyślcie tam inne jakieś te, żeby co grę to się inaczej, inne te drogi spuścizny były, a nie idziecie na taką łatwiznę, że to wyłączacie i potem nie działa to, co na przykład inna część tej mechaniki, która z nią stricte była powiązana. No. Tak to oczywiście czekam na kolejną informację o najnowszym patchu. Oczywiście to sobie będziemy pokrywać i będziemy jechać po Civce siedem, jeżeli będzie taka konieczność, jeżeli sobie nadal będzie zasługiwała na to. Graczy dziewięć tysięcy na Steamie, może dziewięć tysięcy pięćset w piku po weekendzie czy w weekend, więc tam jest jakby standardowo, w weekend zawsze więcej, na tygodniu coraz mniej. Czekamy. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podoba, standardowo kciuk lub łapka w górę, chociaż to jest to samo, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robić, żeby ten kanał się rozwijał. I do usłyszenia w kolejnych materiałach z Cywilizacji siedem i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!